Hejka, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z... Hejka, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami z ostatniego czasu. Są tutaj głównie rzeczy kosmetyczne, że tak powiem, jak i również jedna rzecz z kosmetyką nie mająca nic wspólnego. Zacznijmy może od czegoś, co mnie bardzo, bardzo zdziwiło i co inna wersja tego produktu była w moich bublach, mianowicie Garnier Skin Active to jest woda micelarna z olejkiem. Dziewczyny, dziewczyny, e, powiem Wam, że to jest dla mnie po prostu małe cudo. Ja chodziłam i szukałam za Biodermą. E, niestety w Bootsie nigdzie nie mogłam znaleźć, nie wiem, co jest grane. Biodermy nigdy w życiu nie miałam, e, ale słyszałam same pozytywne opinie na temat e, micelka z Biodermy. E, ale jakoś się tak na, skusiłam na tego Garniera, e, bo gdzieś tam czytałam i słyszałam na YouTubie dobre opinie. I powiem Wam, że u mnie to sprawdza się idealnie, chociaż wiem, że u wielu dziewczyn, wiele dziewczyn narzeka, no ale myślę, że tutaj są opinie bardzo podzielone. Zmywa makijaż dobrze, to nie jest tak, że ja przykładam sobie płatek i w magiczny sposób wszystko z oczu zostaje zmyte, absolutnie nie, muszę potrzymać, później zabrać i wtedy jest naprawdę fajnie. Nie podrażnia mnie, absolutnie. Zapach, to... Ten zapach to jest po prostu taki, no znowu u mnie czystość, świeżość, <laughs> no ale właśnie mnie takie zapachy od razu kupują, także jak dla mnie to jest idealne, naprawdę. Jest tutaj napisane, że uży... o, sorki, że usuwa makijaż y, wodoodporny, y, oczyszcza i odżywia. Czy odżywia? Nie wiem. Jest napisane bez spłukiwania, ja to spłukuję. Jest też napisane non-greasy, czyli nie zostaje, nie zostawia tłustej warstwy. Niestety ta tłusta warstwa jest, ale ja zawsze pierw zmywam oczy, później myję jednym kremem twarz i później jeszcze jednym żelem. Także do zmywania makijażu dla mnie idealny. Wszystkie maskary mi zmywa, nawet powiem Wam, używam jedynie kredki wodoodpornej z Moli i kredkę wodoodporną z Moli też mi idealnie usuwa, także ja polecam. Nie wszystko to, co mówi producent, to znaczy, te, że nie ma tej powłoki tłustej, to nie jest prawda, no ale mi to w ogóle nie przeszkadza, bo tak jak mówię, ja jeszcze później używam innych produktów do, do zmywania twarzy, także ta tłusta powłoka mi wcale nie przeszkadza, bo jest później ona zmywana. Kolejna rzecz. Kolejna rzecz y, jest to coś do włosów, mianowicie John Frieda Frizz Ease chyba? Tak, Frizz Ease. To jest y, spray chroniący włosy przed gorącą temperaturą. Powiem Wam, że jeden z lepszych sprayów, jak miałam. W ogóle kiedyś miałam y, jeden taki produkt w Polsce, moja mama mi kupiła y, u, chciałam <laughs> powiedzieć u dentysty, u, u fryzjera. Nie mam pojęcia w ogóle, jak to się nazywało. Jest to marka mi w ogóle nieznana. A może ja się jakoś przesunę, bo widzę, że tutaj już takiego światła nie ma. Nie jest to marka w ogóle znana, ale tamten spray był po prostu fantastyczny. Te, ale ten też jest dobry. Nie mówimy o tamtym, bo tamtego nie mam. Ten też jest dobry. Tamten teraz zabiorę ze sobą, będę miała wreszcie wielki bagaż, jak polecę w lipcu do Polski, także pokażę Wam go następnym razem.
Ten natomiast, czy chroni włosy, no ja tego nigdy nie zobaczę tak naprawdę, ale nie widać, żeby jakoś się one bardziej tuściły przez, Boże, tuściły, żeby one się jakoś bardziej wysuszały po stosowaniu prostownicy, używając tego produktu. Bardzo często te spraye ochraniające powodują, że moje włosy były takie niegładkie, jakby takie, no może nie matowe, ale były one takie nienaturalne do tego, jakby powleczone lakierem. Z kolei po użyciu tego sprayu nie ma, tego po użyciu tego sprayu nie ma. Zauważyłam, że faktycznie ten taki puch, czy to siano, czy jak tokolwiek woli to nazwać, nawet jeżeli gdzieś pójdę, czy do jakiegoś pubu, gdzie jest gorąco, dużo ludzi, gdzie się ludzie bawią, czy, czy gdziekolwiek, gdzie jest takie powietrze duszne, że tak powiem, mokre, to nic się takiego z włosami nie dzieje i naprawdę, jeżeli bym nie myła włosów trzy dni, to trzy dni się utrzymuje, bo ja Wam mówiłam, że ja włosy mam suche, mi się one prawie praktycznie nigdy nie przetłuszczają, także e, przypuszczam, że nawet gdybym chciała tydzień chodzić, to i tydzień on by trzymały, a ja powiem Wam, że ja włosy naprawdę mam, u mnie jest co trzymać, żeby to było proste, także e, zdecydowanie jeden z ulubieńców, jeden z lepszych spray, jaki miałam, także polecam. E, kolejna rzecz. Coś takiego ja już Wam chyba to pokazywałam we vlogu, nie jestem pewna, czy pokazywałam. Jest to Alessandro Pro White Original mm, lakier do paznokci. Jest to coś takiego, wiecie co, mi się kojarzy, że ja kiedyś coś takiego już dostałam w Polsce w jakimś pudełku. Tutaj to też zostało dodane do jakiegoś pudełka w Polsce i jest to taki, jak widzicie, on jest tutaj taki niebieski, troszeczkę fioletowy lakier bezbarwny U V. Nie wiem, co to jest U V, ale on po prostu wygląda na paznokciach, no to nie zobaczycie, ale w świetle, w świetle, w słońcu powiem Wam, że te paznokcie wyglądają na tak delikatnie różowe, te białe końcówki wyglądają na zupełnie biało, czyli coś takiego jak one, jak wiecie, jak reaguje, jak idziecie do jakiegoś klubu i czasami są takie lakiery, że w świetle U V one rażą, znaczy rażą, no rażą, no tak świecą. Tak samo właśnie ma to maleństwo. I powiem Wam, że to na paznokciach mi często, ja zauważyłam, że często lakier bezbarwny, jak, jeżeli jakimś maluję, to te końcówki dosyć szybko mi e, się ścierają, bo to widać, gdzie jest e, paznokieć błyszczący, a gdzie błyszczący nie jest. A to naprawdę bardzo długo się utrzymuje, nawet, yy, nawet jak jestem w pracy. Pokażę Wam jeszcze to z bliska. Tak to wygląda, także polecam Wam, naprawdę fajnie, zwłaszcza dla dziewczyn, które wiem, że czasami nie można do pracy używać, yy, malować paznokci, a to naprawdę wygląda świetnie. No paznokcie wyglądają yy, optycznie wybielone i naprawdę te białe końcówki są w słońcu białe. Naprawdę coś bardzo, bardzo fajnego. Kolejna rzecz. Kolejna rzecz to już Wam pokazywałam ostatnio. Co prawda mam ją dopiero od piętnastego czerwca, a dzisiaj jest który? trzydziesty? Czy dwudziesty dziewiąty? Nie wiem. Dzisiaj Polska gra w każdym bądź razie z Portugalią, także dzisiaj ten vlog będzie puszczony i dzisiaj to jest ta data. Gucci Bamboo. Nie mam jego długo, tego zapachu, zbyt wiele nie użyłam. Znaczy używałam jego od kiedy jestem praktycznie codziennie. Zapach po prostu zajebisty. Piękny, lekki, trwały.
Oh, świetne, świetne. Ale dzisiaj byłam na zakupach. No świetny jest. Ja nie potrafię opisywać zapachów, nieraz to mówiłam i nie będę tutaj z siebie robiła idiotki, że pachnie, nie wiem, piżmem. No piżmem na pewno nie pachnie, akurat piżmo potrafię rozpoznać. Ale jest piękny, naprawdę piękny zapach, zwłaszcza na tą porę roku. Jest letni, jest kobiecy. Yy, bardzo, bardzo Wam polecam. Yy, mówiłam Wam, chociaż jeżeli macie ochotę, to powąchajcie. Naprawdę, naprawdę śliczny zapach, a jeżeli chodzi o zapachy, to ja jestem dosyć taka wybredna. Yy, ten jest fajny, ale wrócę do tego wątku, który zaczęłam. Dzisiaj właśnie byłam na zakupach i byłam w Bootsie i chyba znalazłam perfumy na swój ślub. Także przypuszczam, że niedługo nowa buteleczka będzie w kolekcji. Kolejna rzecz. Coś, o czym było głośno bardzo, bardzo te temu. Ja do tej pory tego nie używałam. Dopiero zaczęłam tego używać dwa tygodnie temu, czy troszeczkę nawet dalej. E, mianowicie Sally Hansen Airbrush Leg Spray. Dziewczyny, to niby na to się mówi e, rajstopy w sprayu, tak? To jest po prostu cud. To jest cud, miód i malina. Ja mam typ pracy stojącej i niestety gdzieś tam zaczynają mi się pojawiać jakieś żyłki, nieżyłki. A ostatnio miałyśmy jakąś tam imprezę w pracy i zakładałam sukienkę, rajstop nie zakładałam, bo było za gorąco i mówię, coś muszę z tym zrobić. I po raz pierwszy właśnie spróbowałam, e, znaczy spróbowałam, po raz pierwszy kupiłam ten spray, chociaż już się kiedyś nad nim zastanawiałam. E, jest na nim napisane, że on ukrywa wszystko, e, jest w ogóle tak fajnie napisane, leg makeup, czyli makijaż dla nóg. No i faktycznie to jest taki makijaż dla nóg. E, jest na nim napisane, że e, zakryje on wszystko, wszystkie żyłki, nieżyłki, wszystkie jakieś niedoskonałości. Nie, on nie zakryje wszystkich żyłek i nieżyłek i niedoskonałości, ale powiem Wam, że on zrobi taki efekt Photoshopu. Te nogi wyglądają, no to jest, dla mnie to jest po prostu świetne. Ja akurat mam jakąś wersję um, Tan Glow. Mm, mm, Boże, błyszcząca opalenizna, nie wiem, języka mi, Boże, słów mi braknie, wybaczcie mi, wybaczcie mi. E, Spryskasz to na ręce, rozcierasz w dłoniach i smarujesz sobie nogi. I po prostu te nogi wyglądają naprawdę, jakby miały na sobie rajstopy. Wyglądają świetnie, wyglądają właśnie tak jak mówię. Jest tutaj taki efekt Photoshopa, że to wszystko jest takie jakby rozmyte. Te nogi są po prostu takie, takie rozmyte, tak wyglądają no świetnie. I jeszcze właśnie ten troszeczkę efekt takiego połysku tutaj jest. I powiem Wam, my byłyśmy wtedy tą noc w klubach, w dwóch klubach i było naprawdę gorąco, było bardzo dużo ludzi, nic mi nie spłynęło. Także było świetnie. Kiedyś tego też używałam, to akurat było sprawdzone w ekstremalnych warunkach, także wiem, że nic nie spłynie, na sto procent tego użyję na mój ślub. E, nic nie spłynie z nóg e, i kiedyś też w dzień, gdzieś tam latałam po mieście i sobie tego użyłam i powiem Wam, że, że przyszłam się zdrzemnąć po prostu i nie myłam się jeszcze przed, przed, bo to było w dzień, zdrzemnęłam się pół godziny w wyrku i nic na pościeli nie było, także coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego. Ogólnie to chyba kosztuje osiem funtów, ja kupiłam na jakiejś promocji w Superdrugu za pięć, ale powiem Wam, że nawet tych ośmiu funtów jest to warte. E, przypuszczam, że większość z Was zna ten produkt.
Jeżeli nie zna, to koniecznie, koniecznie spróbujcie, bo to jest bajka. Też się bałam, że gdzieś mi tam coś będzie cieknąć po tych nogach, czy jak będzie za gorąco, wiecie, że takie jakieś zacieki będą, ale nie, no po prostu coś, coś świetnego. Eee, kolejna rzecz. Kolejna rzecz jest to miniaturka. Eee, miniaturka z gazety. Jest to Benefit Goof Proof Brow Pencil. I wiem, że u wielu, wielu osób ten produkt się nie sprawdza, ale powiem Wam, że dla mnie jest on po prostu świetny. Ja mam jego o numerku zero sześć. Eee, mam go dzisiaj na brwiach. Gdzieś tam dziewczyny na e, Instagramie narzekały, że efekt jest e, komiczny. No nie wiem, mi się wydaje, że to wszystko zależy. No, no każdy jest inny, to prawda, każdy też ma inną skórę, każdy też, no, no wszystko jest, ka- każdemu co innego służy. Taka kredeczka to nie jest żadna nowość, nowość, jeżeli chodzi o to wykończenie, to jest taka ścięta kredka, rysik, czy nie wiem jak to się nazywa. To nie jest żadna nowość, wielu, wielu, wiele, wiele innych firm ma takie produkty, ale to jest mój pierwszy, jaki w takiej formie próbuję. Ja Wam kiedyś w moich ulubieńcach pokazywałam cienie do brwi z Superdruga, one chyba były, ta firma B, bodajże, czy jakoś się tam to nazywa. Ale od kiedy spróbowałam tego, to wow, nie wrócę do cieni absolutnie. Wiecie co, zwykłych kredek też nie lubię, e, takich do brwi. Przynajmniej próbowałam tylko chyba Avonowe i kiedyś miałam jakąś tam... Aha, Rimmelową mam i to... Nie, z L'Oreala mam e, taka, co z drugiej strony jest wosk i ta też jest dobra, ale jakoś już nie potrafię, no nie wiem, jakieś tam... Jakoś tak nie potrafię zrobić tego w miarę naturalnie, a tutaj mi się wydaje, że w miarę naturalnie te brwi wyglądają, chociaż może tylko mi się wydaje. Także, <laughs> no ale nic mi nikt w pracy nie mówi, a dziewczyny mam raczej takie szczere, także e, ja polecam i powiem Wam, że troszeczkę się martwię, znaczy nie martwię się, no, no kupię sobie po prostu, jeżeli mi się skończy, to sobie kupię e, produkt pełnowymiarowy. Dzisiaj widziałam w Debenhamsie, chyba kosztuje osiemnaście sześćdziesiąt, także e, cieszę się, że było w gazecie, cieszę się, że miałam okazję sprawdzić, no bo znalazł się jakiś mój nowy ulubieniec. I kolejna rzecz, mm, to jest e, kredka do ust, lip liner do ust z marki Essence Honeyberry. I to jest kolor, który mam dzisiaj na ustach. Ogólnie nie chodzi mi tylko o tą kredkę z Essence, ale o wszystkie, ale sobie ich tutaj nie przygotowałam, mam tam. No ale nie będę już teraz pokazywała. Eee, świetne, świetne kredki. Ja jedynie co robię, to zawsze przed ich nałożeniem nakładam sobie na usta balsam. Eee, nie jest może wtedy ten efekt taki matowy, ale zdecydowanie, zdecydowanie ładniej usta moim zdaniem wyglądają. Te kredki dla mnie się utrzymują idealnie. Powiem Wam, że ja piję bardzo, bardzo dużo wody i nawet jak gdzieś wyjdę na kilka godzin, jak nie wezmę kredki lub nie robię żadnych poprawek, bo nie mam jak, te usta cały czas wyglądają ładnie. No oczywiście, jeżeli bym piła tą wodę co, jak, co jakieś pięć minut, że piję, piję i, i, i napić się nie mogę, no to wtedy może efekt byłby inny, ale z moim piciem wody <laughs> i z moimi jakimiś tam, no nie wiem, no cokolwiek, nie wiem co tutaj, do czego tutaj dążę, ale dla mnie są naprawdę świetne, utrzymują się. No i ten kolor ostatnio, tak jak ja mówiłam, to jest kolor mm, Honeyberry.
E, przypadł mi naprawdę, naprawdę do gustu, także jeżeli jeszcze nie macie tych kredek, polecam Wam. Tutaj one chyba kosztują funta, nawet nie jestem pewna, czyli gdzieś koło pięciu sześciu złotych w Polsce. I rzecz ostatnia to już nie kosmetyczna, chwileczkę muszę się schylić. Mianowicie, tadam, zobaczcie na nie, czy one nie są piękne. To są mm, te kolory, ten, ten tutaj pastelowy, nie wiem nawet jaki, to się uważa jako miętowy, no ale to kolor miętowy nie jest. E, ta rażąca łyżwa, no nieważne ta łyżwa jak łyżwa, ale te kolory są tak zajebiście letnie, to jest tak fajne. W ogóle model buta, e, no jest w środku, nie wiem jak wam to, no nie będę tutaj, modelu nie, model nie jest napisany, jest to w każdym bądź razie Fit Sole, Fit and Cushioning and Support, czyli um, sorry, że wam tak pokażę, no ale nie są raczej brudne, dopiero je miałam kilkanaście razy na nogach, także nie, nic tutaj brudnego nie ma. E, także z poduszką i z support. I z support. Te buty są tak lekkie, są tak wygodne, są praktycznie płaskie. Ja po prostu się w nich zakochałam. Śmigam w nich praktycznie codziennie, znaczy no jeżeli gdzieś tam wychodzę, bo do pracy mam inne buty, ale śmigam w nich cały czas, także zupełnie się na styl sportowy teraz przerobiłam, ale wcale mi to nie przeszkadza. Są bardzo leciutkie, ten materiał, wiecie co? On wygląda tak, jakby miał być, tak jakby mógł przemakać, ale on jest w środku pokryty takim, tutaj jest kawałek taki, widzicie, jakby taka guma, taki, coś takiego. No i o to się martwiłam, że to może przemakać, ale chodziłam już w nich jak padało i nic takiego się nie stało. W ogóle zobaczcie, jaka urocza podeszwa. No ja wiem, że to głupie się jarać podeszwą, ale ja po prostu się w tych butach zakochałam. Są to jedne z lepszych, z, jakichś, z lepszych mm, dla mnie ostatnio butów sportowych, jakie miałam. Są naprawdę świetne, pokonały moje wszystkie konwersy, pokonały New Balance'y. Po prostu są, są super. Mam nadzieję tylko, że będą e, długo, mm, długo mi służyły. Także takie kupiłam w T K Maxie. E, jakieś tam za drogo nie kosztowały. Także jeżeli zobaczycie, koniecznie przymierzcie. No i ja jeszcze muszę poszukać więcej e, różnych modeli z tej właśnie serii Fit Sole. E, Także tak, to są już moi wszyscy ulubieńcy. Ja wam tylko chciałam podziękować za wszystkie subskrypcje. Chciałam podziękować, pewnie żaden mężczyzna do tej pory nie wytrzymał. Wszystkim panom, którzy zaczęli mnie obserwować, bo jestem po prostu w szoku. Przez ostatnie chyba pięć dni, chyba z dwudziestu mężczyzn zaczęło mnie obserwować. Ale przypuszczam, że te ostatnie vlogi i temat poruszony w nich ma tutaj coś wspólnego. Także w ogóle nie tylko panom, wam wszystkie kobiety też dziękuję. A w ogóle dziękuję za to, że ze mną jesteście i że macie chęć mnie oglądać. E, tak jak mówię, to już wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy miałyście coś z tych ulubieńców, a może coś z moich ulubieńców było w waszych bublach. Także e, dajcie mi znać koniecznie, jak tam u was te sprawy wyglądają. Pozdrawiam was serdecznie, do następnego razu. Buziaki. Pa!